Było bardzo ciężko.
Prawda?
Najgorsze to, że na przykład ja nie lubię za dużo siedzieć z ludźmi, bardzo dużo ludzi, więc tu było tak, że musisz cały czas z wszystkimi być, więc nie, nie masz takiej swojej, swojej space, żeby iść tam gdzieś się schować albo coś tam robić.
Swobody.
Zawsze jesteś i dużo się dzieje. Jest naprawdę bardzo ciężkie y, takie do przeżycia. Nie masz łazienek, różnych takich rzeczy.
No nie ma, nie ma wygody w, w tym biedniejszym kampie, no jednak brakuje i toalety, i prysznica brakuje, jedzenia i tak jak Karolina właśnie wspomniała, jesteśmy skupione bardzo mocno jedna na drugiej i to też trochę tak wykańcza psychicznie i fizycznie.
Jedzenia. <laughs>
Nie ma takiej swojej przestrzeni, w której mogłybyśmy się po prostu gdzieś schować.
Hmm.
Wszystko robimy jednak wspólnie. No i to tak trochę też dawały.
I te konkurencje były bardzo trudne. Nie chcę dawać za dużo detali, na przykład jedzenie różnych szalonych rzeczy. Ja się na, najbardziej tego obawiałam.
Ja też się tego obawiałam, bo...
Więc y, ciężko było.
Ale sobie wmawiałam, że jednak to są tajlandzkie przysmaki, oni tam jedzą, oni mają z tym styczność na co dzień, więc jak ja bym zaprosiła mm, tamtych ludzi do mnie na przykład na obiad i <laughs> zrobiłabym przysłowiowy polski obiad, podejrzewam, że oni też by mieli problem e, ze smakiem i ze zjedzeniem. Także rzeczywiście te robaki, te wszystkie nowości, te hity tajlandzkie były dla nas nowością.